Cześć, nazywam się Teresa Płotkowiak i zostałam zaproszona przez Akademię Sztuk Pięknych w Gdańsku do wzięcia udziału w prezentacjach doktorskich w ramach Nocy Muzeów. No i tutaj takim moim pomysłem było pokazać coś z szuflady, dlatego że nie ukrywam, że będąc na trzecim roku studiów doktoranckich z reguły pracuje się już dosyć intensywnie nad, nad pracą pisemną, finiszuje się już te swoje przemyślenia praktyczne. W związku z tym powiem szczerze, że trudno skupić się na czymś innym. Natomiast bym skłamała, gdybym powiedziała, że nie mam niczego w zanadrzu, ponieważ mam trochę pracy dodatkowej. Nie ukrywam, że bardzo lubię startować w konkursach, oczywiście z różnym powodzeniem, to mnie absolutnie bawi, ale jest to jakieś wyzwanie i, i lubię sobie takie wyzwania stawiać. Muszę przyznać, że w plakacie zawsze interesował mnie pomysł, chociaż nie zawsze dochodziłam do takiego, do takich rozwiązań. Wiadomo, na początku swojej edukacji człowiek słyszy tylko od wykładowcy, że liczy się pomysł, natomiast musi, musi wpaść na jakiś faktycznie ciekawy pomysł, ideę, żeby wprowadzić jakąś nowość, e, przynajmniej na, na tym, na tej arenie e, projektantów grafików. Oczywiście bardzo dużo pomysłów zostało już, e, zostało już wyeksploatowanych. To jest oddziaływanie na odbiorcę poprzez taką grę graficzną, taką grę skojarzeń. Czasem forma wyrazu, grafiki jest syntetyczna, półsyntetyczna bądź narracyjna. Podejście każdego twórcy zawsze w jakiś sposób wnosi kolejne sugestie i warto, wydaje mi się, zaprezentować swój światopogląd i to czyni świat chyba ciekawym. Nie do końca interesują mnie plakaty, które odzwierciedlają daną sytuację w, w bezpośredni sposób narracyjny. Takim moim, moją absolutną inspiracją jest Lex Drewinski. Chciałam powiedzieć właśnie o jego definicji plakatu, że plakat to nie jest książeczka oszczędnościowa, do której cały czas coś dokładamy, tylko właśnie wydajemy, tak? I myślę, że to bardzo mocno oddaje tą ideę less is more, czyli mniej znaczy więcej.
Plakaciści, graficy, artyści mówią często o plakacie, że właśnie w nim liczy się pomysł. Trzeba w plakacie trzeba postawić na pomysł. I teraz mogę stwierdzić oczywiście, że jest to prawdą. E, oczywiście też już jakiś tam zakres, e, też już zdobyłam jakieś doświadczenie, w związku z tym czuję, że, że faktycznie to ma moc. I też ja w ten sposób rozpatruję plakat. I właśnie dzisiaj szukam czegoś takiego w plakacie, szukam pomysłu.